Witajcie w kolejnym treningu. Mamy 9 lipca, 10 lipca, nie wiem, niedzielę. Fajnie, bo nie jestem dzisiaj sam, jest ze mną Rudy, jest ze mną Mayday i sobie śmigamy. Ale powiem wam, że pogoda jest mega fajna, bo jest, nie wiem, z 18 stopni. Motocykle się nie grzeją, stanterzy się nie grzeją, więc jest naprawdę idealnie. Kurwa, dzisiaj już trochę za grubo lecę z tymi szybkimi cyrklami. Ale dobrze, trzeba właśnie przekraczać te limity, nie? Bo się człowiek wtedy szybko uczy. Byleby tylko nie wydzwonić za mocno. Ale czuję się naprawdę dobrze, jeśli chodzi o jazdę. Co prawda do światowego <laughs> poziomu to tu w chuj daleko, ale ja się dobrze czuję z moimi umiejętnościami. No, zobaczymy, co Mayday pamięta. O, Rudy? Rudy coś pamięta. Rudy ostatnio 4 cyrkle wykręcił, w sensie 4 pojedyncze, czyli 4 razy po jednym cyrklu. No a teraz pyk, o 3/4, prawie. A Mayday? Aha, <laughs> Mayday nie umie na koło. <laughs> O, tak jest, jak się ma taką długą przerwę. <laughs> Wiem. Ta, bo wtedy ją można oprzeć. Ale zawsze jak...
Widać, że jeździsz, nie?
A, <laughs> dzięki.
No, jak ten. Jeszcze to z przełożeniem nogi, nogą w dziurze, to jak włożę nogę w dziurę, to się koncentruję na tym, że wkładam nogę w dziurę i mnie wypierdala na zewnątrz, bo się nie koncentruję na balansie.
Jeszcze ten.
Że muszę wyjeździć trochę.
Cyrkle, to wrzuć sobie po prostu lewą w dziurę i tam nawet sobie na kanapie stać, żeby lekki krzyż zrobić, nie?
No, no.
Jak tu sobie będziesz kręcił cyrkle, to wtedy sobie wrzucisz na seta i...
Ty, a przypomniało mi się, a zrobisz cyrkla lewą nogą na prawym secie?
Nie, wyrzuca mnie do zewnątrz. Znaczy, położę lewą nogę na prawym secie, ale nie podniosę prawej nogi. I tak wykręcę, tam spoko, nie? Ale jak podniosę prawą nogę, to mi od razu wrzuca na zewnątrz.
Nie, na całym motorze wchodziłem tutaj, pamiętam.
Wiem, wiem, wiem. To jak... Ja teraz próbuję jeszcze coś takiego, nie wiem, czy mi wyjdzie, ale zaraz zobaczycie. Prawie, prawie.
Ale lewą nogę, jak chcesz, ja wiem, to się tak jakby na kierownicę nadłożyć.
Tak, tak się odciągnąć ją.
Lewą nogę musisz kurwa wskazać tak, żebyś tak ostał, tu.
A, tutaj.
Tak, bo ty cały czas na środku stoisz, masz za bardzo wyciągniętą nogę, za bardzo jajami na kierownicę zachodzisz.
No.
A jak ją sobie odsuniesz, to się wysuniesz poza motor i wtedy się przełożysz, nie?
No. No właśnie próbuję go tak przełożyć, nie?
A jak ogarniasz foot brake'a, spróbuj sobie tu kierownicę złapać.
I tak, już łapałem. To już łapałem, no.
I przy tym, właśnie przy tym raz, że odsuwasz sobie nogę, to wtedy się wysuwasz i dwa, jak tu się już złapiesz za kierownicę, to też się już automatycznie odsuwa.
No, no, no.
Wtedy możesz się fajnie tak...
Fajnie go, bo on fajnie jak się kręci, to on jest tak, czujesz, że on po prostu sobie tak leży, nie? A ty sobie stoisz tylko na nim. Zajebiste uczucie to jest.
I dlatego ja w howlowu uwielbiam.
<laughs> No.
Jak howlowu jeszcze w ogóle jak się odsuwasz, jak trzymasz tu kierę i w ogóle stoisz prawie na boku motocykla i motor kurwa dosłownie jak latasz motorem, jak on ci opada, to nie to, że dodajesz gazu, tylko sobie go kurwa ciągniesz góra dół, góra dół, stary, nie?
No. No, no.
To jest już...
<laughs> To wszystko w swoim czasie. <laughs>
No ale i tak jest kurwa, stary, jedziemy, tak, jedziemy.
Wiesz co, bo mam z tyłu 2,7 bara. Jakbym nabił na 3,5, pomogłoby?
Ja lubię na 3,5 bara jeździć.
Tak?
Będzie ci ciężko na pewno środek się zaciągnąć, ale jak się przyzwyczaisz, to ogarniesz wszystko.
Na początku. No.
Jest motor bardziej elastyczny, no i przede wszystkim takich rzeczy jest...
To stopniowo sobie zrobię, dam sobie teraz 3 bary.
Pierdol 3,5 bara od razu.
No,
Pierdol 3,5 bara i szybciej się przełoży. Tak będziesz pierdolisz 3 bary, będziesz przekładał 3 bary, później znowu na kolejne, wiesz, pierdol 3,5 bara i jeździ chwilę i powinien się ogarnąć.
no. Dobra, dobra. No słuchajcie, mam nabite teraz 3,5 bara na tylnym kole, bo wcześniej jeździłem na 2,7. Kurde, myślałem, że będzie jakaś ogromna różnica, ale no nie wiem, jeździ mi się praktycznie tak samo. Faktycznie ten motor taki jest trochę może delikatnie trudniejszy w utrzymaniu, ale no nie jest jakiś problem. A zejdziemy sobie na podnóżek. O! No chętnie się kładzie przede wszystkim. No dobra, na podnóżku jesteśmy, jest git.
No trochę muszę się wjeździć, ale nie ma tragedii, nie ma tragedii. Można jeździć na takim ciśnieniu i to od razu. Także, bo zawsze jest tak, jak się uczysz na początku, masz jakieś 1,5 bara, żeby jechać prosto. Przechodzisz później na przykład na 2,5 bara i ten motor zupełnie inaczej się zachowuje. Się uczysz od nowa, a teraz? O, i chętniej, o kurczę, nie no. Bardzo ładnie teraz schodzi na footbrake'u, jak się wychylę do zewnątrz, żeby motor położyć, to bardzo ładnie się kładzie, także faktycznie lepiej na większym ciśnieniu jeździć. Kurwa. Zgasł mi, kurde. Ale dzisiaj będzie taki trening właśnie z glebami, z paciakami, z błędami, bo może i jeździ mi się dobrze przy tej zmianie powietrza w oponie. No ale mimo wszystko to jest jakaś zmiana, więc trzeba się wjeździć. To było to! Haha! Kurwa, ale zajebiście! Wyratował!
Zrobiłeś deadspina.
No, ale pięknie to wyszło, nie?
Myślałem, że cię wyciągnie.
No, no, no. Tak dwa razy na sprzęgło i poszedł. Ale zajebiste uczucie. <laughs> Zajebiście. Mayday! Pa! A kurwa! A? Jeszcze nie to. Miałem trenować coś zupełnie innego, ale widzę, że deadspin mnie dzisiaj wzywa. Jakoś tak trzeba wejść. Kurwa. Uff, ciężki temat, ale no trenujemy, no po to jest trening. Trenujemy, żeby wychodziło. A! Kurwa!
A, to przez to, że zrobiłem tego deadspina przed chwilą, bez podbicia w ogóle. I teraz się nakręciłem na te deadspiny. A, kurwa! Prawie! Prawie! Ale już wiem przynajmniej, jak wejść. Z prędkości podnosisz koło i wtedy zrobić trochę kawałek obrotu. Na razie lipa. Ale. A, ja w ogóle już widzę, jaki błąd popełniam. Ja się tylko odbijam nogą tak do góry, a nie, że próbuję motocykl zakręcić. To na bank jest błąd. Spróbujemy jeszcze raz. Do cyrkla. Prędkości nabierzemy troszkę. I teraz? Nie! <laughs> Chyba nie o to chodziło. Muszę poczekać na Krzyśka, żeby mi pokazał, jak to się robi, bo <laughs> sam to ciężko coś rozkminić. Kurwa! Pół cyrkla na siedząco zakręciłem, ale wyrzuciło mnie. Już nie miałem pomysłu, co zrobić. Pięknie! Półtora cyrkla. I zajebiście. <laughs> Kurde, to jest naprawdę moja zmora, nie? Moja klątwa, to są cyrkle na siedząco. A miałem kiedyś derkę 350, wiele lat temu. Co cyrkle na siedząco bez problemów kręciłem. Jak w ogóle zaczynałem przygodę ze stuntem, skuter Yamaha Neos, też cyrkle na siedząco bez problemów kręciłem. I chyba w ogóle zaczynałem zawsze od cyrkli na siedząco, a teraz? Naprawdę nie wiem, czemu mi się to nie chce po prostu wgrać do oprogramowania.
O! No w końcu jakiś cyrkielek na siedząco wyszedł. Ha. Chociaż taka dobra wiadomość na dzisiaj, że raz na miesiąc jeden cyrkielek wyjdzie, więc ten miesiąc mam odbębniony. A kurwa! Nie wiem. Tyle umiem, resztę nie wiem jak zrobić, bo zawsze jak się odbiję, to już mi motor się przechyla w którąś stronę i lecę.
No trzeba wyjeździć.
Nie ma jakiejś rady do tego?
No musisz to zrobić tak, żeby za mocno tego piona nie walić, żeby ci koń nie leciał do tyłu, tylko żeby, wiesz, nabrać tej rotacji takiej, nie?
Bo się odbijasz normalnie, wiesz, od siebie.
To wiesz, tak za mocno, nie?
No, no. Kurwa, no. Tyle rozkminiłem jak się odbić, ale jak już się odbiję, to już kurwa się dzieje cokolwiek, nie? <laughs> O kurwa, ale to był stopal. Nie spodziewałem się tego. Zawsze tak jest. Jeden zacznie stopale i wszyscy robią. Kurde, praktycznie cały trening dzisiaj katuję to samo. O, jesteśmy. Jestem na pozycji. A, kurde. Oj, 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 ale to już chyba będzie koniec. Oj, to już będzie koniec treningu. To już się skurcze zaczynają w palcach. Nie mogę w ogóle ręki ściągnąć z kierownicy, bo jest tak zaciśnięta. No, także jeszcze parę gumek i kończę. O kurwa, no. No daj spokój. Każda część mojego ciała ma już dość. Łapy mi się zaciskają na manetkach. Mam skurcze w nogach. Przedramiona mnie bolą jak ja pierdzielę. Jest naprawdę ciężko.
A kurwa. Ale skurcz, ja pierdolę. Nie, skurcz mnie złapał. Kurwa mać. A. Co ty, łapie, nie mogę nogi wyprostować, bo mi od razu łapie. A! O kurwa. No, łapią mnie non stop, nie mogę nóg wyprostować, bo od razu mnie skurcz łapie. A, dobra, odstawiam motor już dość, bo już naprawdę jest ciężko, nie? A.